Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, jesteśmy w takim szczególnym dla Kościoła katolickiego okresie, który zdarza się raz na x lat. Mianowicie okres sede vacante, okres bez papieża, prawda? No i jak się tak przyjrzeć na internecie, nasi tutaj kochani protestanci grzeją klawiaturę, grzeją <clears throat> nagrania, prawda, uderzające w Kościół, uderzające w kler, prawda, no bo mają pożywkę, prawda? Mieli pożywkę, znaczy zawsze mają pożywkę, nie? No ale teraz właśnie ten okres wyboru papieża, ten okres pogrzebu przed konklawę, tak, 7 chyba maja mają się pierwszy raz zebrać. No, daje im jakąś taką pożywkę. No i pastor Chojecki tutaj właśnie w ostatnią niedzielę, wczoraj w niedzielę Miłosierdzia, dał upust po prostu totalnie swojej takiej jakiejś nienawiści do Kościoła w sposób bardzo prymitywny i ordynarny się tam wypowiada o Kościele, o hierarchii, prawda? To tam, to całe kazanie tam jest, nie? Ale posłuchamy sobie tutaj fragmentu z tego kazania, z TikToka, w którym kieruje apel do katolików. No, to już jest stare, przerabialiśmy to, ale zobaczmy, jak często się to przewija. No to jest taka krótka wrzutka na Jezus do katolików. Gdzie prowadzi cię kler? No i właśnie, no i tutaj już nawet jest w opisie, kardynał z zakonu zboczeńca stoi na czele Kościoła. No bo ponoć kamerdyner teraz papieski, ten kardynał amerykański, no jak tam podczas kazania prawi pastor Chojecki, jest właśnie uwikłany w te różne tam lawendy. No i jak to może być, że taki ktoś prowadzi Kościół? No, pastorze Chojecki, drodzy protestanci, ja i większość katolików I ci, którzy chodzą do kościoła, my nie chodzimy dla księdza. No, ale to jest coś, czego protestantyzm nie ogarnia. Dobrze, wysłuchamy sobie tutaj tej minutowej wypowiedzi, tam minutę z kawałkiem, no i zadamy sobie kilka pytań i skonfrontujemy sobie z myślą biblijną. Więc tytuł nagrania: Jezus do katolików. Gdzie prowadzi cię kler?
To jest nakaz dzisiaj do współczesnych katolików. Jeśli chcesz być posłuszny Jezusowi, nie możesz powiedzieć, że w tej plugawej instytucji, gdzie wychowanek i kryjący pedofilów jest na czele, a wszyscy inni stanowią większość tego rodzaju, nie? To wszyscy katolicy
O, zobaczmy, wszyscy stanowią większość tego rodzaju. Zobaczmy tutaj poziom. Zobaczmy, już chyba kiedyś na ten temat mówiliśmy i chyba też to w odniesieniu do komentując pastora Chojeckiego, to co tutaj jest, to jest po prostu prymitywny prymitywizm, pokazanie zła. O, widzisz, odejdź od kościoła katolickiego, bo tam są właśnie różni tacy lawendowi, nie? Ale dokładnie to samo można powiedzieć o szeroko rozumianym protestantyzmie. Nie będę tu odbijał pałeczki, bo to jest po prostu zejście do poziomu śmietnika pod garażem, prawda? No ale niestety taki jest poziom protestantyzmu. Nie ma merytoryki, tylko jest chlapanie człowiekowi w oczy grzechem drugiego. Ja nie chodzę i zdecydowana większość katolików chodzących do kościoła, albo nawet inaczej, wszyscy chodzący do kościoła nie chodzą tam dla księdza, który jest święty, bądź dla księdza, który jest lawendowy. Tak? Ludzie chodzą do Chrystusa. Ci, którzy właśnie, to jest takie ludzkie, wyjdź z kościoła, bo człowiek jest grzeszny. Tak? Wyjdź z kościoła, bo człowiek jest grzeszny. No to Chrystus tak powinien powiedzieć apostołom, ty słuchaj, wyjdźcie, bo Judasz jest grzesznikiem, który nie wierzy, nie? Piotr się mnie zaprze, Judasz mnie sprzeda, nie? To może powinien tak powiedzieć do Jana, ty wyjdź spośród nich, nie? No dobrze, zaraz tu dalej pojedziemy.
jest na czele, a wszyscy inni stanowią większość tego rodzaju. Nie? To wszyscy katolicy o tym wiedzą. Mówię o klerze, tym najwyższym. Jezus mówi proste
Tak, bardzo dużo ludzi o tym wie, tylko że po prostu bardzo dużo ludzi ma troszkę wyższy poziom zrozumienia pewnych rzeczy i wie, że Kościół jest czymś więcej niż ksiądz i bo do Kościoła się chodzi i w Kościele się jest ze względu na Chrystusa, a nie ze względu na takiego czy innego księdza.
Więc wynikałoby z tego, że jak ktoś jest przekonany protestant i załóżmy, a takie przypadki też się zdarzają, jakiś pastor jest po prostu lawendowy, a są tacy, prawda, no to trzeba opuścić tę denominację. Trzeba opuścić ten zbór. I teraz, czy to jest, czy tak to ma funkcjonować, tak? O, jest jeden pastor, drugi pastor, może jakiś członek zboru, który jest lawendowy, bądź dopuszcza się innych grzechów, to ja muszę teraz opuścić zbór, tak? Bo tu są jacyś dewianci, tak? Znajdź se inny zbór, ale w innym zborze będzie jeszcze coś innego. I co? I to jest taka pielgrzymka od zboru do zboru w poszukiwaniu czego? Zboru niepokalanych poczęć? Takiego nie ma. Takiego nie ma. I <clears throat> wielu katolików to rozumie i dalej chodzi do kościoła, mimo to, że lewactwo i jak widać część protestantów rzuca błotem, o widzisz, ten jest taki, ten jest siaki, ten kryje. Bardzo wielu ludzi to nie interesuje. I szczerze mówiąc, ja jestem chyba jednym z pierwszych, który ma na to tak wywalone uszy, że szkoda gadać. Mnie nie ruszają jakieś ekscesy z Sosnowca, z Dąbrowy Górniczej. Mówię wam całkiem szczerze, mnie to osobiście powiewa. Czy tam jeden kardynał taki, czy siaki, czy... No, mnie to powiewa. Mnie to tak interesuje, jak dosłownie jak śnieg sprzed 100 lat. Tyle mnie to interesuje. Się modlić się za kapłanów, tak, ale żeby pozwolić na to, żeby postawa, upadki nawet najwyższych hierarchów jakoś miały wpływ na moją relację z Chrystusem, przepraszam, no wręcz przeciwnie, przez okazywanie miłosierdzia w modlitwie przybliżę to do Chrystusa, tak? No ale dobra, jedziemy dalej, słuchamy tutaj dalej tych mądrych mądrości, tych apeli.
Jezus mówi proste polecenie. Zostawcie ich. Słyszysz, drogi katoliku? Zostaw ich. Bo
A czy Chrystus precyzuje kogo? Zostawcie ich, zostawcie katolików, zostawcie kler, to mówi.
Co się stanie? Jezus powiedział, że im biada, ale co się tobie stanie? Ślepi są przewodnikami ślepych. Jeśli ślepy ślepego prowadzi, gdzie się znajdziesz? Pod przywództwem katolickiego kleru. Padniesz w dół. To Jezus powiedział, nie ja. To jest nakaz dzisiaj do
Tak? Jezus powiedział, że pod przewodnictwem katolickiego kleru wpadniesz w dół. Pastorku kochany, zostawcie ich. Dobrze. Odchodzi katolik i co ma robić? Szukać sekty, nie? Szukać se zboru, ewentualnie założyć swój. Tylko gdzie to jest w Słowie Bożym? Zostaw ich i szukaj se kościoła. Albo ewentualnie załóż swój. To jest owszem, zostawcie świat, zostawcie, prawda, no świat, generalnie chodzi o świat, tak? I uwierzcie w Chrystusa, a wiara w Chrystusa jest nierozerwalnie złączona z byciem w Kościele. Pastorze kochany, jeżeli katolicki kler prowadzi do rowu, a ty jako omylny pastor, gdzie prowadzisz? Do Słowa Bożego możesz odpowiedzieć, dobrze, tylko możesz się mylić, więc skąd masz pewność, że to, co głosisz, prowadzi do Boga, skoro możesz się mylić? Mówiliśmy o tym niejednokrotnie, ale zobaczmy, to jest temat, który musi być u protestantów podgrzewany jak stary kotlet, żeby trzymać katolików, tych ekskatolików, tych swoich tam wyznawców, właśnie podgrzewać w nich tą nienawiść, podgrzewać w nich tą niechęć do katolików. Tak. Zobaczmy, słuchamy tysiące kazań księży katolickich. Ile księży katolickich podjudza nas w kościołach, w ławkach, żeby nienawidzić protestantów? Słyszycie to w waszych kościołach? Na waszych kazaniach, na kazaniach pasyjnych, na kazaniach rekolekcyjnych? Na kazaniach w niedzielnych? Nie. Ja tyle lat chodzę w Stanach do kościoła, ja i w ogóle tu księża nie poruszałem tematu protestantyzmu, że to takie, tamtego. To może gdzieś sporadycznie przy jakiejś tam okazji dwa zdania.
Tak? Dlaczego? Dlatego, bo Kościół, my mamy prawdę, my mamy Chrystusa. My, żeby trwać w Kościele, drogi pastorze, nie musimy się karmić nienawiścią i jadem do protestantów, do prawosławnych, do innych. My nie musimy. Wy tak, wy się musicie podgrzewać jak stare kotlety i już jesteście przez 5 wieków dawno przepaleni, przesmażeni, przeskwarczeni jak stare skwarki, jak stare przepalony 50 tysięcy razy olej w McDonaldach, tak? Czasami tu widać jak w McDonaldach, nie? Jak są te punkty takie, gdzie jest widoczny ten punkt, gdzie oni robią frytki, to ten olej jest po prostu, no, olej samochodowy, przy tym to po prostu co się zlewa, stary olej samochodowy, przy tym co oni używają, to jest znówka nieśmigana, nie? No właśnie. Więc wy już jesteście dawno takim olejem przesmażonym właśnie przez nieustanne takie karmienie się, a to grzechem katolickiego kleru, a to wyjdźcie, tu szukajcie kościoła, wyjdźcie, zostawcie to. No wy się musicie tym karmić, wy się musicie tym karmić, wy musicie to podgrzewać, żeby się utrzymać. My tego nie potrzebujemy. My mamy coś znacznie większego, nieskończenie wyższego niż wasz bełkot. My mamy prawdę, mamy Chrystusa. I my nie musimy pielgrzymkować od zboru do zboru. Wy tak. To jest takie trendy w protestantyzmie, nie? Taki trend. Od zboru do zboru. Z denominacji do denominacji. Nie? Ale on jest zawsze protestant, zawsze nieutracalnie zbawiony. Zawsze wierzący biblijnie, nie? Tego już, pastorze, nie odpowiadasz. Wyjść z Kościoła katolickiego i gdzie pójść? No pewnie w założeniu do ciebie, tak? Do garażu, który żeś założył 30 lat temu, tak? Do garażu, który jest młodszy od ciebie i od twoich dzieci. No pastorku kochany, ja naprawdę dziękuję ci za taką perspektywę.
Naprawdę dziękuję Ci za perspektywę wyjścia z kościoła, który istnieje 20 wieków, do garażu, który istnieje 20 lat. I jeszcze szukać, czy ten, do którego pójdę, to jest właściwy, badać, nie? Russell też był taki badacz, że dwa razy zmieniał denominację, a w końcu sobie założył swoich Świadków Jehowych, nie? Przecież Russell to był kolega Ellen White, później poszedł do jakiegoś drugiego tam Thompsona, też jakiegoś tam artysty, bo on miał tą pasję właśnie do numerów, do tych właśnie tam jakichś tam liczb, a z Apokalipsy, z prorockich, Księgi Daniela, <laughs> jakieś tam do końca świata wyliczał, przeliczał, znalazł jakiegoś kumpla z nowej sekty, denominacji, im się tam zaczęło nie sprawdzać, no to se założył swoich Jehowych. Nie no, znamy w skrócie historię Charlesa Russella, nie? No właśnie, to jest to, nie? Wyjdź i bądź se takim wolnym smrodem, nie? I przyklej się do jakichś portek. To nie jest perspektywa Chrystusowa, to nie jest perspektywa apostolska, to nie jest perspektywa Słowa Bożego, to jest perspektywa biednych, zwiedzonych i nawiedzonych przez nienawiść ekskatolików do rzymskiego katolicyzmu. Sposób, w jaki się pastor wypowiada, prawda, i to jest fragment tylko, a tam całe to ponadgodzinne kazanie, no to tam takie teksty, taki poziom jest praktycznie cały czas, nie? A merytoryki zero. No wziął sobie jeden fragment, wyjście z nich, nie? No i nie ma zdefiniowane, że to jest Kościół rzymskokatolicki, no ale fajnie brzmi, no to trzeba sobie zrobić, że to jest, chodzi o Kościół katolicki, nie? No, tylko że jeżeli faktycznie chodzi tutaj o Kościół katolicki, u świętego Pawła w Koryntian też święty Paweł porusza podobny wątek, no to jeżeli święty Paweł pisze, opuśćcie ich, nie? Bo cóż ma wspólnego światło z ciemnością, tak? Prawdziwy Pan z Beliarem, nie? Jeżeli on to pisze o katolikach, no to znaczy, że katolicy już musieli być za czasów świętego Pawła, a według oficjalnej wersji historycznej protestanckiej rzymski katolicyzm powstał dopiero w IV wieku. Więc jeżeli katolicyzm powstał w IV wieku, to jak święty Paweł, pisząc, by wyjść, by ich opuścić, mógł mieć na myśli katolicyzm? No, wot takie pytanie. Protestantki tak plują, ale ile razy żeśmy sobie tutaj mówili, to się sprawdza. Brak im logiki.
Bo jak im wygodnie, to katolicyzm powstał w IV wieku, nie? O, ale wyjdźcie z nich, święty Paweł pisze w I wieku, widzisz, opuść rzymski katolicyzm. No to jak święty Paweł mógł pisać o rzymskim katolicyzmie, skoro powstał ponad 300 lat później? No taki jest protestantyzm. Tak myślący, że w swoim przemyśliwaniu jest totalnie bezmyślnie bezmyślny. No ale cóż, taki jest protestantyzm, to są cechy homo luterusa, nie homo sapiensa, tylko homo luterusa, czyli człowieka Lutra o obniżonej zdolności myślowej i poznawczej. I to się wam pokazuje, a wy dalej będziecie pisać to samo. No ale cóż, to nie jest zwykła ignorancja, to jest chęć trwania w zatwardzeniu. Bo wam się pokazuje ołówkiem, tu was boli. Tutaj kłamiecie, tutaj oszukujecie, tutaj nie macie racji. Jutro napiszę, że my nie mamy racji. Wasz wybór. Pozdrawiam.